Cześć, z tej strony Verion i znajdujemy się dzisiaj na Bedwarsach. Ze mną jest, jak zwykle, 77tex77
Siema.
i będziemy dzisiaj grać arenkę 1v1, jakąś tam randomową. Tak więc nie przedłużajmy, lecimy. Tylko ja sobie tutaj F5 wyłączę, dobra. Za mną 77tex. Przez przypadek zrobiłem zrzut ekranu, a to będzie na miniaturkę. A tu dużo ludzi ogólnie dzisiaj jest. To wbijamy na co? Na Piraci, Średniowiecze czy Dolinka?
Nie, średniowiecze.
No to dawaj. I V od razu. Dobra, oby nikt nie wbi... Ach, lobby.
Takiej luby.
To się wytnie.
I ta.
Dolina.
Dolina.
Oby... No nie, no znowu jakiś lobby szybko. Niech oni sobie czekają na tych arenkach. Oj, w ogóle moderatorów jest trochę. Dawaj na piraci może.
Piraci.
Piraci? To go. Oni dołączają... No nie no.
O nie. No.
Dawaj lobby znowu. Znowu szybko.
Ej, wytnesz to?
No wytnę, wytnę. Dolina.
Dolina.
Wpisuj V szybko. Jest, dobra. I teraz zaczynam. Tak więc już widzimy się tutaj na arence.
No.
Musiałem niektóre momenty wyciąć, bo ludzie cały czas wchodzili, tak itd. Itp. Tak więc, no cóż, no życzę ci powodzenia, Filip.
Dzięki.
Obyś...
Wzajemnie.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Obyś tutaj ładnie stryhardował. Chcę zobaczyć skilla z twojej strony. Ja też spróbuję, dużo ogólnie w Minecrafta nie gram. Ale zobaczymy. I pamiętaj,
Zeszły odcinek to było takie, no.
takie granie dla zabawy.
Mhm, tak.
Tak, ale teraz to już jest totalny tryhard. Pamiętaj, Filip, stawka, konto premium.
Wiem, wiem.
Tak więc, jeżeli chcecie jakieś kolejne odcineczki, to piszcie w komentarzach. Na live'ach będą rozdawane alty do premek, więc tutaj... No szczerze, mi by zależało, więc bym tam nawet z multicon zostawiał.
No właśnie.
Będą też z Lola. Na 100% może jutro puszczę live'a z meczyka, w którym grałem ja ze swoją drużyną. I to będzie taka, można powiedzieć, że komentatorka. Więc no. Jutro albo jakoś na tygodniu może. O ile nie będziemy mieć treningów wtedy. Bo jak się dwa nałożą na siebie, to tak Lipton będzie. Coś tu spaprałem. A nie, dobrze jest wszystko.
Jak tam ci już idzie?
No ogólnie już sobie zabudowałem łóżko na spokojnie. Zastanawiam się, czy w ogóle iść na emeraldy. Bo... Ty pewnie już zrobiłeś most, bo ty tak średnio z budowaniem łóżka.
Nie, nie zrobiłem. Nie zrobiłem.
Ja dopiero się buduję. Będziesz miał wszystko.
Ja właśnie teraz pójdę bardziej chyba w defense.
No właśnie ci powiem, że ja chciałem iść w defense, ale możemy tak zrobić, że ty pójdziesz w defense, a ja będę po prostu na środku. Tą taktykę, pamiętasz co wymyśliłem?
Mhm.
To tak się możemy umówić. Znaczy możesz chodzić na emeraldy, ale ja ich na pewno będę miał więcej, więc tutaj musisz uważać. Dobra, ja sobie tutaj już kupiłem już zestaw z Biedronki, pułapki i tak dalej. Ajajaj, dobra. I chyba się buduje na środek już, tak mi się wydaje. Nie ma co przedłużać tego. Lecimy, nie śpimy. Ty jesteś w białych. No to ci powiem, że wtedy... A nie, wtedy byłeś w czerwonych, to nie, nie, nie. Pomyliłem się. Myślałem, że znowu się tak zgrało, że ty w tej samej jesteś drużynie, co wtedy. Tak więc ja cię tutaj od razu chcę znaleźć.
Sądząc po ilości emeraldów, które... A, postawię sobie tutaj takiego warpa, żebym wiedział, jak wrócić, bo te uliczki to są mylące. A wiesz, że proplayerzy mają jakoś inaczej zbindowany sprint? Wiedziałeś o tym?
No wiedziałem.
Nie mają pod, że wciskasz dwa razy W, tylko jakoś inaczej. Ja na przykład mam pod X-em zbindowane i to jest nawet fajne.
Ja mam taką informację dla widzów, że chcemy nagrać Skyblocka.
Tak, Skyblock też będzie nagrywany. Skyblock albo Freebuild. Możecie napisać w komentarzach, co chcecie bardziej. Też wiecie, tutaj wbijajcie na kanał tutaj mojego kompana. Strzelcie mu tam łapkę. Obejrzyjcie najnowszy odcinek z Brawl Stars, tak?
No tak.
To było Brawl Stars. Polecam. Anna Grodzka, stałem klocka.
<laughs>
Dobra, to teraz tak. Ja sobie tu już pokupuję zestaw tego. Dobra, tego jeszcze nie będę kupował. Okej. Idziemy zobaczyć, gdzie ty w ogóle jesteś.
Widać, że już diamentowa zbrojka.
A skąd to wiesz?
Nie wiem, po prostu tak sobie powiedziałem, tak na wszelki wypadek.
No to zgadłeś. Mamy sharpness na mieczyk i diamentową zbroję. O, tutaj ile było pięknie. Boże święty. Cały mnie wpięty. Co?
Michał, Michał, Michał. No nie, Endstone! Endstone, Endstone! Jest, mamy to. Michał.
Kurde, ale jak ty mi zniszczyłeś A, bo ty przeszłeś mostem. Kurczę. Blaszka.
Dzisiaj prawdziwy tryhard.
Dzisiaj, tak, dzisiaj jest prawdziwy tryhard robiony. Filip, Boże święty. Pocałuj mnie w pięty.
Nie, no tak. No i to teraz pewnie ci się villagery zbugowały za to, że ten.
No.
Nie, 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 ja tego tak nie. Ja to jeszcze wygram. Będę prób...
No, los pokaże.
Tak. Minecraft zadecyduje. Dobra, ale ja tak tego nie zostawię normalnie. Ty wiem, że teraz będziesz chciał postawić na taktykę defensywną i będziesz kupował tylko fireballa i próbował we mnie strzelać, jak będę chciał do ciebie dojść.
Nie, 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 nie.
A to takie... A taka leci fala takich fireballów. Fajnie, fajne efekty się doda do tego.
Mhm.
Dobra. Ale ja ci powiem, że ja raz zrobiłem taktykę defensywną i mi bardzo fajnie wyszła. Jestem ciekaw, czy tobie też wyjdzie tak fajnie. A mi wyszła zajebiście po prostu, bo zrobiłem takie mosty. O, prawie spadłem, o laga.
Ja właśnie nie mam villagerów.
To sobie zrób most do innych. A, bo ty nie masz surowca.
Mi się wydaje, że to jest jakiś bóg. Bo ty chyba też kiedyś tak miałeś.
Tak, też tak miałem, że nie miałem villagerów. Ale nie spadaj tak szybko od razu, tak poczekaj chwilę.
Mhm. Ja tu już zbrojeczkę robię.
<laughs> Wszystko defensywnie, ja to tak nie, ja tego tak nie zostawię, proszę. Ja tu zaraz włączam podświetlenie na niebiesko.
Przypominam, że... Kurde, nie chciało mi się kliknąć.
Powiem ci, że ja byłem aż zaskoczony, że rendering tyle mega tak jakby zdejmuje, zmniejsza. Ci powiem, masakra normalnie.
Mhm. Ja mam taki jeden plan, ale to już bardziej taki, że musisz być koło przepaści.
Mhm.
Ale jeszcze nie zdradzam.
Dobra.
Michał, jesteś w swojej bazie, czy gdzieś...
Tak, na razie w swoje, a co?
Nie, tylko po prostu myślałam, że jesteś innej po prostu. Myślałam, że jesteś innej.
No i to będzie fajniejszy meczyk.
Ja jestem na diamentach. O kurde. Ale wiesz, jaki mam plan? Że jak ty będziesz z mostu, to ja skoczę na ciebie i tak cię zepnę.
Aha, no niezły plan.
Kozacki, to nie?
No, zajebisty plan miałeś.
Ja bym też spadł, ale ty już byś spadł i już byś się nie odrodził. O, Michał! Michał, ja cię widzę! Widzę cię! <laughs> W ogóle jak to mówię.
<laughs>
Michał, a dasz mi jakieś fory czy coś takiego?
Nie.
Na chwilę tylko, na chwilę.
Totalny to jest tryhard.
Ale poczekaj. Ale poczekaj chwilę, Michał. Michał, czemu strzelasz? Ej, ja nie mam łuku nawet. To jest najgorsze. To jest podejrzane, Michał. Ej, widzisz? Ty, poczekaj. O, poczekaj. Michał, ale poczekaj chwilę, no co ty robisz, no? Michał, no. <laughs> Ej, Michał, daj trochę fory, bo mi reaguje ten.
Co?
Villagerów w ogóle, dziwne, co nie? Elo! No. <laughs> Jaka emocje, co nie?
No, bez kapy, ja nawet się nic nie odzywam.
Ale powiem ci, że blisko i jestem martwy. Jeszcze jeden strzał we mnie i jestem martwy. Nie, nie będę... Nie opyla mi się już wracać do bazy. W sumie. No. Nie mów, że znów przegrana na drugim odcinku. Ale ten odcinek był chyba lepszy.
Będzie lepszy.
Chyba nawet dłużej gramy, co nie?
No.
Ale. Żebym teraz nie spadł tylko. Bo to jest najgorsze.
No, uważaj jak biegasz, bo...
To jest najgorsze. Ej, Michał! Wiesz, że to jest zabronione nękać ludzi? Bez kitu.
<laughs> Wiesz, że to jest zabronione nękać ludzi? A wiesz, że ja miałem cały set przygotowany? No nie, teraz bieganie po mostach to jest... Bieganie teraz mostami jest.
Gdzie jesteś mniej więcej?
Ja na diaksach.
Ale tych swoich?
Tak. Teraz szybko wróciłem do swojej bazy. Jak to mówią, lepiej się ukryć w bazie swojego przeciwnika.
Ja teraz mam przerąbane i to mega.
No, bo nie masz łóżka.
Bo ja chyba... Znaczy nie o to chodzi nawet, tylko że nie mam gdzie się podziać bardziej.
No też.
Bo chyba nie mam mostu do swojej bazy, no. Nie mam.
Czyli taki można powiedzieć goły i wesoły.
Nie. No. Nawet budulca nie mam, powiem ci szczerze.
To
Więc...
Dobra, to zostawiam ci jak strzelisz we mnie, to przegrywasz. Zostawiam ci na moich diaksach 53 surowca. Możesz sobie przyjść i po diaksy jeszcze.
Nie, nie, nie.
Nie, naprawdę. Nie będę w ciebie strzelał. Zostawiam ci już budulec. Naprawdę nie będę w ciebie strzelał. Ja nie kłamę.
Ale to jest taki podchodzony do sojusza.
Nie, no nie masz tego, no to patrz. Widzisz mnie stąd? Patrz. Patrz, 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 patrz. Patrz, patrz, patrz. Widzisz ten łuk, co mam?
No.
Wyrzucę go tutaj, o. I zbierz. O nie, prawie mi spadł. Wyrzucę go tam, o.
Okej.
Dobra. I ja stoję cały czas na tym. Dobra, podnoszę już łuk. Okej. I wziąłeś?
Mhm.
No to teraz... Oj, to będzie już 20 minut, Filip, kurde. <laughs>
Kurde, a tamten odcinek to 10, no to... No, no, no. 10 chyba, co nie? Czy trochę więcej?
Trochę więcej. Nie, 9, 9, 9, 9 minut, przepraszam. Kto ma większy render distance, wygra. <laughs>
Znaczy ja teraz jestem bardziej przygotowany, mi się wydaje.
Ciekawe, gdzie ty jesteś. Pewnie w swojej bazie.
Po co? Jakbyś od razu... Ja bym tak nie zrobił, bo byś wiedział, żebym od razu był... Ten. Ale mam plan. Mi się wydaje, że to będzie najlepszy mój odcinek. Znaczy twój, <laughs> co ja mówię. Ten. W historii twojego kanału. Bo ja cię zabiję i wygranka. Soczysta wygrana. Tyle powiem.
No jestem ciekaw, gdzie ty jesteś.
Nic więcej nie powiem. Tylko tyle powiem.
Powiem ci tylko tyle, że ja z tego miejsca, gdzie teraz jestem, widzę wszystkie wyspy. A pamiętaj, nie mamy łóżka. Nie mamy niczego. Teraz, jak stracisz ostatnie serduszko, to koniec. To koniec. Chuj bombki strzelił, świąt nie będzie.
Proszę.
Ale domyślam się, gdzie ty jesteś. Bo ja ci dałem mój żółty budulec i ten żółty budulec jest tylko w jedną stronę. Czyli albo jesteś na środku, gdzieś bardzo dobrze skampiony i czekasz na mnie, jak ja będę szedł którymś mostem i mnie po prostu perfekcyjnie rzucisz, albo kampisz w swojej bazie.
No nie wiem, no nie wiem. Powiem ci, że nie wiem.
Jeżeli by się tu dało niszczyć bloki postawione, tak jakby, to by było mega.
A, te, co właściciel postawił.
Tak. Ten, co robił mapę.
No.
No to jeżeli...
Ej, to za łatwo to by było.
Znaczy no, wtedy można by było zrobić na przykład gdzieś się w liściach na przykład skryć w drzewie. Zrobić sobie takie wejście małe i kampić, jak ktoś jest cały diaksowy.
Mhm. Ej, daj podpowiedź jedną. Gdzie jesteś? Co?
Właśnie idę w stronę twojej bazy.
Mhm.
A ty gdzie jesteś?
Tepłeś się, widziałem.
Nie, nie tepłem się. Nie mam nawet pereł.
Ale serce mi wali. A tobie?
Mi aż tak nie. Dobra, miałem oślepiającą pułapkę na sobie. O ty kurde.
Siema. Myślisz, że ja nie mam refili? Co ty, Stefan?
Ja się przygotowałem zbyt. Nie! Nie! Kurde.
Pokonałem cię jedną strzałą.
Ale ten odcinek już był długi.
Tak, ten odcinek był dłuższy. 24 minuty. No dobra.
No.
To dzisiaj się tak normalnie już pożegnamy bez tego kończenia. Chwila. Dobra. Tak więc Filip, pożegnaj się.
Cześć.
No narka, ja też się żegnam.